Wiecie co, idę sobie, wiesz, drogą i nagle w pewnym momencie jest taki... I mówisz, kurczę, wdepłem w kupę, but cały obsrany. Więc podnosisz, próbujesz wyczyścić. Już nie mam co z tym teraz zrobić, więc trzeba gdzieś wytrzeć, nie? Wiecie, specjalnie zrobiłem lewą, żeby ktoś po wystąpieniu podszedł, podał prawą, bo byście się bali, no nie? Ale generalnie wy jesteście w stanie to teraz sobie wyobrazić, prawda? Bo to było w 3D. Więc nie zabierajcie tego swojej publiczności. Kiedy nawet opowiadacie na rozmowie kwalifikacyjnej, gdziekolwiek rozmawiacie z kolegą, pokażcie to, żeby on to przeżył, doświadczył. Jak ja bym teraz zrobił coś takiego, wiecie, mam marzenie. Zrobicie coś ze mną?
Dawaj.
Kurczę, widziałem kiedyś na koncercie, nie wiem, czy to był Ed Sheeran, czy ktoś, że oni rzucili takie duże piłki w publiczność.
Lady Gaga.
Lady Gaga i oni odbijali te piłki. Słuchajcie, ja też mam takie marzenie. Możemy to zrobić?
Dawaj.
Słuchajcie, bo ja sobie wziąłem piłkę. Uwaga. Ale czad! Ale widzicie, jaka jest zabawa? Nie ma piłki, a wszyscy się cieszą, nie?